三
A trzydzieści sześć metrów, aha, ta była mniejsza.
这个也是三十六米，是两个，一个客户他有几个厂，所以他买了五台。
A. A, a. trzydzieści sześć metrów.
Cześć, w tym odcinku zabierzemy Was do naszej pracy. Było dużo zapytań o filmy z fabryk. My w fabrykach spędzamy bardzo dużo czasu, jeśli któryś z widzów jeszcze nie wie. Zajmujemy się obsługą polskich importerów. Specjalizujemy się w dużych maszynach przemysłowych. Do naszych obowiązków głównie należy wynajdywanie producentów, odsiewanie pośredników. Zawsze sprawdzamy, czy mamy do czynienia z prawdziwym producentem, czy też z pośrednikiem i czy ten producent wytwarza wszystko od podstaw, czy jest zwykłą montownią, która tylko składa maszyny z podzespołów. No to jest temat dość rozległy, na pewno go jeszcze poruszymy nie raz. Naszym największym atutem jest fakt, że mówimy po chińsku. I w związku z tym jesteśmy w stanie dotrzeć do tych producentów, którzy jakby nie mają tego działu sprzedaży specjalizującego się w eksporcie, ponieważ produkują na rynek wewnętrzny. A z doświadczenia wiemy, które też jest naszym istotnym atutem, że firmy eksportowe, ci pośrednicy, oni właśnie korzystają z takich fabryk. Często, gęsto jest tak, że w takiej fabryce nie ma po prostu działu eksportu, nikt tam nie mówi po angielsku. Dzięki korzystaniu z naszych usług można zakupić te maszyny bezpośrednio od producenta, no i w związku z czym jest to o wiele tańsze. W tym filmie zobaczycie taki nasz przeciętny dzień roboczy, kiedy to jedziemy na audyt fabryki, sprawdzamy, z kim mamy do czynienia, czy ci ludzie po prostu są wiarygodni, czy te maszyny spełniają normy, sprawdzamy cały proces produkcji, jaki mają park maszyn, zaplecze, wszystko. Takie maszyny przemysłowe to jest nasza specjalność, ale również zajmujemy się pomocą w imporcie no, wszelakich rzeczy. Chiny to jest fabryka świata, więc można tutaj zakupić dosłownie wszystko. Jeśli ktoś jest zainteresowany importem z Chin i chciałby z nami nawiązać współpracę, zapraszamy na naszą stronę internetową, tam jest opisane mniej więcej, czym się zajmujemy. Można się z nami kontaktować za pomocą e-mail kontakt małpa to są chiny kropka p l, jak również przez komunikatory WhatsApp lub WeChat. To, co zobaczycie dzisiaj, to jest fabryka pieca do wyżarzania. Wyżarzanie można to porównać do hartowania, ale tutaj ten proces jest inny, bo na samym końcu materiał nie jest gwałtownie schładzany. Taka usługa, jaką widzicie na filmie, to w naszym przypadku kosztuje trzysta euro. I to jest koszt znalezienia odpowiedniego producenta i sprawdzenia fabryki. Oczywiście później zajmujemy się też serwisem tutaj na miejscu. W jednym z poprzednich odcinków pod tytułem Problem w chińskiej fabryce mogliście zobaczyć, jak tutaj na miejscu rozwiązujemy ewentualne problemy z maszyną, jakie są w Polsce, no ale jak do tej pory nie było większych problemów, zawsze to jest jej jakaś usterka spowodowana z czynnikiem ludzkim, że ktoś tam coś przestawił, źle ustawił.
Może nie będzie to zbyt fascynujący odcinek, ale już w następnych odcinkach powracamy do Waszych ulubionych klimatów, także będą wsie, miasta, życie chińskich obywateli i nasze w państwie środka. Zapraszamy na nasz odcinek roboczy. Już niedługo wracamy do bardziej rozrywkowych tematów.
Of this part, each part.
没有啊，它是一直一直继续走啊。
我我知道，但是我们要知道这个产品这么大，它有多重？
他他他现在有没有产量？没有。一个呃单个产品没有重量的是吧？
没有，它这是产量 capacity。
Tutaj akurat jeden z klientów y, będzie testował ich sprzęt.
他们波兰人以以实 物为主的。
No akurat mamy szczęście, bo na zakładzie będziemy mogli zobaczyć, jak to działa w praktyce. Tutaj mamy do, do czynienia z producentem, który wytwarza te maszyny od...
No właśnie specjalizują się w maszynach do obróbki stali nierdzewnej. Nie?
Okay.
A no to to są właśnie te e, zbiorniki do amoniaku, do wytwarzania e, e, mieszanki e, wodorowo-azotowej.
那个
Azotowej.
E, no i tutaj są...
这个我们是连接好几瓶氨气，我们要用哪一瓶就开哪一瓶，就开哪一瓶关哪一瓶。
A. A.
然后这里是经过
Są zawory, są... E,
那个压力管，
no to właśnie jest ten... E, kontrola ciś ciśnienia na wejściu, na wyjściu ciśnienie, regulacja.
这是减压阀，然后这里进来，
E, tutaj jest wejście już do wytwarzania właśnie wodoru
这 是安全点炉，
Mieszanki.
i mieszanki z amoniakiem.
Tak.
这是安全点炉。然后它分解完之后，然后我们就连接到炉子里面，然后这里有个气管，啊，要小吗？
To 有多少气？
哎，对。
No to jest już, już, już gotowa mieszanka gazowa. E, jaka, jaki jest aktualny przepływ.
Mhm.
然后就从这里通到我们的炉子这条管，看吗？
No i to już jest dostarczany ta
这个是
skrzynka kontrolna, sterowanie.
这个是 P L C 是墨屏。
Mhm. To sterowanie.
嗯，
To oczywiście zadbamy, aby wszystko było po polsku.
那我们是可以选语言的啊，我们现在只有两个语言，
A, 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 现在
Mhm.
我们先看
英文
O, no tutaj y, jest po
英文好吗？
jest.
可以选择不同的。
angielsku, ale jeśli tak, tak jest napisane w wymaganiach i, i zrobimy, że będzie po polsku.
这我们可以看到这些，这是 总的画面。然后这里的话有可以查那个，我们这个是设程序的，必须要用密码接口啊，就是在这个位置可以把它拷出来的，在 这里，
A, a, no jest właśnie, właśnie jest U S B lub e, jest LAN.
No, tak, to było wymagane w specyfikacji, tak.
然 后 拷出来就 用的电脑就是Excel 表格。
A, a.
包括客户如果是有那个远程需求，我们都可以的，就是可以通过手机来控制的，都可以的。
Mm.
应该就是远程控制了。
那但是我看这个不是不是合格出欧欧欧洲啊，没有合格标。
你要你要那个外国国国外的那个也可以的，
有C E 标志的。
对，这这是我我不是说这个材料不好，
他他是要这个，他是要
啊，
我说就是
这个，
有 C E 标志的也可以的，
Tam,
还要这个，
对的。
tutaj też będą e, zamontowane e, podzespoły, żeby wszystko będzie miało C E.
对对对，那个一定要是要这个吗？对对，没 错没错。你这个 你这个电 瓶有这个 C 呃，我们可以用那 种
E, tu są akurat chińskie, być może te nie, nie mają C E, ale na potrzeby eksportu e, są inne podzespoły instalowane.
哦，现在我看到这
啊，你这个要这个水要
从这个炉子那边出去。对，这里是冷却的，这里是水。
啊，tu jest ten chłodnica wody, nie?
嗯。
Tu jest wejście do gazu ochronnego, który jest ten w piecu, nie?
对，这个一定，这个一定要。
No tu akurat te, ta maszyna jest akurat...
E, 等一 下，等一下，e,
A, a. Bo tu masz akurat ten, blachę, nie? Widzisz, ona bardzo, ona powoli sobie idzie, nie?
Tam trzeba o tych odbarwieniach jeszcze porozmawiać z nimi, bo w specyfikacji było napisane, że nie może być odbarwień.
No, to tu wchodzi, nie?
哦，现在温度只有四百多度，我们没有
I ten.
Mhm.
通气体进去，所以看不到。
Okej, haha, 明白。
嗯，这边是加热区，这边是冷却区了。这边这里还有一个
A. O. I, mhm.
cooling, this is cooling system. This is cooling plant.
Mhm.
This is the water tank.
Tak, i to jest ta. Mhm. I to jest ta chłodnica.
呃，<laughs>
Okej, okej. Mhm.
它这个温度很低，它没有充气体保护的，所以它就颜色就会变化。
我把它拿出来吧，把你拿出来。
如果是里面我们充那个气体保护，它做出来就是很光亮的。
To, to są te próbki dla innego klienta, który testuje w tym momencie ich piec.
这个比刚刚那个好很多了。
To jest w produkcji.
做 那个不锈钢水槽的，就是家里面厨 房那
Mm.
O wiele większy.
个水槽。
啊啊啊啊！很大很大，空间很大。哦，原来这个还可以。哦，对，我看了一下，
Także jak widać,
Te chłodnice też już mają do tej maszyny, tutaj są chłodnice, nie? I ten, chłodnice i...
no, także jak widać, to nie jest montownia, to jest producent, który od podstaw wytwarza te, te piece, więc tutaj z serwisem nie będzie absolutnie żadnych problemów. Bo często to się tak zdarza, że, że, że fabryka jest tylko montownią i, i później po prostu.
这边是我们的现在一个嗯气压分解炉，比较大的分解炉，五十立方的，都比较大。
Mhm. No tutaj widzimy urządzenie do wytwarzania mieszanki wodoru i azotu. To samo co wcześniej, z tym, że tutaj jest o wiele większe. Tutaj widzimy, drugi piec jest w produkcji.
Coś tam.
No, tutaj mają giętarkę do robienia kątów prostych. Tutaj do łuków, czyli
To jest do, do cięcia blachy.
no, tutaj do cięcia blachy. No, proste maszyny, tak?
Gilotyna.
O.
这个部门，K D type.
Okej. Tu jest sami
Also muffle pot for this continuous furnace.
Mhm. Okej.
Different size.
Yeah.
To masz ten. To jest e, do pracy w, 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 w trybie ciągłym, nie?
Mhm.
Że podajesz cały czas materiał. To masz piece, że wkładasz materiał i dajesz ten. On się robi, nie? I go potem się wyciąga.
Więc tutaj mamy y, urządzenie, które pozwala nam uzyskać temperaturę
这是 出口的，这个 是那个阿拉伯的。
To tysiąc sto pięćdziesiąt stopni, nie?
z gazu, tak?
No.
Piec gazowy, tak to można nazwać. Tu są takie
Ręczne piece, że wkładasz.
啊，这个是回火炉，
nieautomatyczne, tak?
回火炉对。
Wkład...
Nie, nie w linii, nie w ciągłej pracy, tak? Się wkładasz, włączasz i ten.
Mhm. Okej.
Nagrzewasz materiał, nie?
呃，也也也，汉德里，汉德里，
Hardening. Hardening, nie? A hardening 怎么说？
汉汉德里，变变硬，变硬，我们叫淬火，淬火，淬火，
啊？变硬。水火？啊，不不，一种这 hardening 怎么说？水火？
啊，淬火，对，淬火，哈德里，
啊。A tu masz ten do hartowania, nie? Piec.
Mhm.
To inny, nie? I wtedy on jest e, nagrzewany i, i, i do oleju. E, ten, to jest piec do, hart, do hartowania, nie?
No. A to on powiedział cłajchło? Cłaj.
淬火。
淬火，淬火，淬火，那个叫退火，哎，不是不锈钢，就那个你们刚刚看那个炉子是退火，
Złajchło? Cłajchło. Aha, 这个是退火，这个是淬火。
A.
啊，明白。
啊，厉害。